W dzisiejszym odcinku nagram historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i zaczynajmy. Okej, dobra, teraz trzeba się rozpakować. Tylko nie to. Dobra, połóżmy najpierw zwierzaki. Dobra, i połóżmy ten taki jakby kontener. Dobra, kartę sobie połóżmy tutaj. Dziewczyny, to jest walizka rodziców. Wasze wózki położymy tu, a walizkę rodziców oddamy. Dobra. Dobra. Okej. Wszelkie torby. Dobra. Torby, plecaki kładziemy tutaj. Okej, myślę, że jesteśmy rozpakowania. Teraz możemy sobie posiedzieć, czy coś porobić. My chcemy pograć, ale poczytać książkę. Mhm. Dobra, teraz my się rozpakujemy. Już słyszałem, że się rozpakowały, tak? Tak, tak, dobra. Włóżmy portfel. I wszystkie takie rzeczy z nim związane tu. Dobra, a telefony połóżmy tutaj. Tutaj torba. Telefony. Po co mam trzy telefony? Aha, no tak, sorry. No widzisz, zapominasz, zapominasz. Dobra, tam. Wcale nie zapominam. Nie no, wcale, wcale. Dobra, po co mam cztery telefony? A, no tak jeszcze syna. No tak. No i widzisz, kto tu teraz zapomina. Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni, jak to mówią. Mamy piękne ręczniki i wszystko, będzie trzeba też to użyć. Piękny, ojejku, jaki słodki łabądek. Dobra, odpocznijmy sobie teraz chwilkę. Ale fajne ten hotel rodzice wybrali. No, to prawda. Wow, ale ładnie tu widać wszystko. Też sobie sam zobacz. No, ładnie, ładnie. Spoko. Ciekawe, kiedy pójdziemy na kolację i w ogóle. No, mam nadzieję, że już niedługo, bo jestem mega, mega głodna. Ale no, zobaczymy później. A jeśli taka historyjka krótsza wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A jesteśmy z wami już w następnym odcinku. Teraz są troszkę krótsze historyjki, ale postaram się, żeby już tak może od piątku, czwartku były dłuższe. Więc pa pa!